Elo, elo, tutaj Kajtusio. Dzisiejszy film będzie trochę taki innego kontentu, ale to tak, nie wiem, może będzie to, no nie wiem, czy to będę dalej to nagrywać, może jak mi się będę mieć jakieś jeszcze pomysły, to jeszcze nagram. I mam pytanie. Czy widzieliście, że brat Damiana, no ten w masce, to wiedzieliście, że on ma kanał? Jak nie, to ja wam pokażę. Właśnie. No bo tu jakieś jego subskrypcje. Damianek. Nie wiem, nie wiemy, o co chodzi. Ale jak wchodzimy w Damianka, to jest mój braciak, co zdradza. Nawet on baneru Gracjan nie ma, ale Damian w wersji 2.0 to jest dość nietypowe, ale mój braciak, no to na pewno to jest jego brat. Z czego jak jeszcze Damian, jakby nie układałoby się, że no trochę już jest ten kanał, nie układałoby się, że jakby to po prostu by był jakiś żart. Nawet jak tak dużo subskrypcji. Ale jak Damian daje mu polecanko, jak to co nazwał, no a on mówi, że Damian w wersji 2.0, a on mówi mój braciak, to jesteśmy pewni, że to jest kanał Gracjana. A jak tu mogę wam jakieś tam jego wideo, o Boże, zaraz. Jakieś tam filmy, ale nie, to ja wam, czy mogę tutaj to znaleźć? Sortuj według popularne może. No, tam było Q&A. To było to. I tam mówił, nie wiem, nie znajdę tego, ale tam powiedział Damian, jakby Gracjan, że nie będzie miał swojego kanału. A ma swój kanał, więc trochę. Ale to Q&A to ja znajdę na komputerze, bo tutaj tego nie znajdę. Bo chyba mam tutaj zapisane to. To kojarzę. Nie zapisane, nie wiem. Właśnie tutaj. Dobra. Nie wiem, ale nie wiem, gdzie on to mówił, w którym Q&A. No, ale powiedział de facto, że nie będzie miał kanału. Kiedy będą tu filmy? To było stworzone w 2020 roku. No więc długo nie ma żadnego <laughs> filmu. No tyle miałem do powiedzenia, więc no.